Kurwa. Patrzcie się chłopaki, co odpierdalam. Frajerzy się męczą pod laserami. O kurwa, prawie. Ej, rozkminiłem system, ej, rozkminiłem system. Ej, Kacper, Kacper, Kacper.
Jak? A.
Pa. Tu se skaczesz, leciutko, tylko do przodu i pa. I hop. I kurwa, i udało mi się parę razy tak, hop, pomiędzy laserami, serio, parę razy mi się udało.
Stój, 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 stój. A tu jest nie ma kolizji.
A, widzisz, widzisz, kurwa, da się, da się. Kurwa, prawie. Kacper ci tu wykorzystuje moje patenty nieczyste.
To.
To ja robię.
A, to za koksu chuj. <laughs>
<laughs> Przyciąłem się w pół, kurwa, tak
Moja dupa, kurwa, nie zarucham. <laughs>
Jesus Christ, man, Jesus Christ. O, może jakąś inną mapę? <laughs>
No nie wiem. Au. Przejebane to jest, kurwa, tak gówno.
Ta gra jest po prostu... Nie wiem.
Au. To jest piękna gra, kurwa, o cięciu, ludzi, no, nie powiem.
No i GG. 20 sekund zostało. Jak się wywalę teraz, to tańczę. Dobra, tańczę. <laughs> Nie daj mi się.
Prawie moje haksy zadziałały, kurwa. Ej, prawie mi się udało z lewej, wam powiem.
Poczekajcie, pójdę się założyć bluzę i idę założyć. Bo kurwa zimno.
Ej, koksu poszedł się ubrać, bo mu zimno w dupę.
Nie zimno w dupę, tylko ciepło w maluchu.
<laughs>
Jak ty dupcie zobaczył.
Piękna gierka, umieranie. Polecam.
Dobra, jestem już.
Dawaj.
Tylko założyłem bluzę, bo zimno trochę. Jaka mapa będzie teraz? Uwaga. Tylko nie ściana, tylko nie ściana, proszę cię. Tylko nie ściana. Dobra, coś innego jest.
O, Skylights. Ja myślę, że to będzie gorsze od ściany, kurwa, i się zesrasz.
A tu jest jakaś dobra mapa?
Uuu!
Uuu, do samego chyba widzę, co nie?
A, to jest tutoriala. To jest najłatwiejsze chyba. Au.
Ta łatwa. <laughs> Bardzo łatwo, co nie? Ojeju.
Kurwa, podskoczyłem. Kliknąłem.
Ta. 29 sekund.
Przyszedłem.
O ty chuju.
Tyknął. 40 sekundy.
Wreszcie.
Długo ci to zajęło.
Kurwa, chłopie, taki dobry jestem.
Długo ci to zajęło.
Bo ja to dopiero gram pierwszy raz, nie?
Ja też tą mapę gram pierwszy raz.
Jak to się pas robię tej obrać, ty kurwa tańczę.
Czekaj, czekaj. O!
A pierdolę.
Ja że kurwa litości trochę człowieku.
<laughs> To się rozglądam, ty.
Kurwa! Jeszcze.
Dudki ci wystają.
Gdzie tu kurwa teraz? A, ten.
Czego się zgubi i zginie. <laughs>
Pierdol się.
To się zobacz, ty, aż idę się połączyć, nie?
Jolo?
Doszedł do nas.
Dobra, dosyć.
Zawsze dochodzę, kurwa.
<laughs> Mogę czegoś zamienić?
Ty, bo zawsze walczyłem z Nep-Nepem, a teraz Nep-Nep przejść nie może.
Mogę.
Coś jest nie tak. Nep-Nep, chodź tu. Tu trzy dupy na ciebie czekają.
Ty czekaj, nie ruszaj się, Kacper. Czekaj, czekaj, odwróćmy się.
Motywowałeś mnie, a
Czekaj.
No pierdolę.
I teraz. <laughs> Jak to wygląda? Jak ci się to podoba?
No, bo, <laughs> no kurwa, no.
<laughs> Jak spróbuję spierdolić, kurwa.
Nie mogę wyjść stąd. No, pomocy! Ej.